Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź i siądź do stołu? Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepaś się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. No właśnie, wielcy chcą być obsługiwani przez mniejszych. Im się należy. Nam się należy. By niżsi od nas rangą byliby naszymi sługami. Nie pozwolę, by mniejszy ode mnie mną rządził, doradzałby mi, a tym bardziej próbowałby mnie krytykować. To ja daję wskazówki. To ja mówię, co złe, a co dobre. To ja dyryguję, a nie mniejsi ode mnie. Tak już jest w tym świecie. Silni panują nad słabszymi i nadają im tempo. A Bóg, największy z największych, któremu należy cała władza, król królów, pokazuje nam, w czym jest prawdziwa wielkość i władza. Kiedy Jezus opowiadał przypowieści o Królestwie Bożym i porównywał je do uczty, mówił nieraz, że każe swoim usiąść i sam będzie im usługiwał. Oto prawdziwa wielkość. Prawdziwa wielkość jest wtedy, kiedy wyżej stojący człowiek potrafi usłużyć temu, który jest mniejszy od niego. Czyżby nie tak miało być? Kto wie więcej, niech się nie wywyższa. Niech nie poniża innych, pokazując im ich ignorancję, ale niech przekazuje im wiedzę z delikatnością i cierpliwością. Nauczyciel, ksiądz, profesor powinni czuć zaszczyt, że mogą stać się sługami tych, którzy przychodzą do nich po mądrość, a nie panami patrzący na innych z pogardą i szyderczym uśmiechem. Kto ma większe stanowisko, niech nie rządzi innymi jak marionetkami, ale prowadzi, ukierunkowuje, by podwładni mogli odkryć swoje talenty, zalety i mocne strony.
To nie wstyd być sługą, to zaszczyt. Mąż, który pomaga żonie w pracach domowych, mąż, który potrafi usłużyć żonie, to nie pantoflarz, ale prawdziwy mężczyzna. Żona, która umie usłużyć mężowi i dzieciom, to nie niewolnica, ale prawdziwa kobieta. Ksiądz, który wsłuchuje się w ludzi, potrafi być empatycznym, pomocnym. To nie człowiek bez zdania, ale prawdziwy pasterz. Dlatego, dlaczego wciąż myślimy, że władać, panować nad innymi, rozkazywać innym to lepsze niż służba? Nie wiem. Nie wiem, bo sam często w to wpadam. Ale wiem jedno. Każdego razu, kiedy chcę stanąć wyżej niż inni, kiedy rozkazuję bezwzględnie, kiedy nie potrafię uklęknąć przed inną osobą, kiedy robię wszystko, by zwyciężyć w bitwie słów i swoich racji, to wtedy wychodzi moja małostkowość i mizeria mojego człowieczeństwa. Zapraszam Cię do krótkiej modlitwy. Panie, jeśli komuś usłużyłem, jeśli stałem się dla kogoś pomocą, to nie moja zasługa, ale to jest sens mojego człowieczeństwa. Jeśli dzięki mnie ktoś zrobił krok do przodu w swoim życiu, to nie moja zasługa, ale moje powołanie. Proszę Cię, pomóż mi się wyzwolić od pychy, od chęci bycia Bogiem dla tych, z którymi żyję i pracuję. A spraw, bym był człowiekiem, przy którym każdy poczuje się doceniony, kochany i ubogacony. Amen. Błogosławionego wtorku życzę dla Was wszystkich. Z Panem Bogiem.